A chciałam zauważyć, że moje koleżanki od początku, jak jestem stalkowana, nagle pamiętam, e, kiedy wybuchł stalking, było to w dwa tysiące osiemnastym roku i nagle moje koleżanki zaczęły odwiedzać Amsterdam. E, które to były? Ta pseudoartystka e, o roztrzepanej duszy e, i ta e, cała e, z gimnazjum e, słodka idiotka. I obie były właśnie w tym samym czasie jakoś w Amsterdamie, zaraz jak ja pojechałam na wakacje w listopadzie, jeszcze nie wiedziałam, że jestem stalkowana. Czy to był przypadek? Nie sądzę, pewnie pojechały na zwiady i przypuszczam, że od tamtego momentu szlajają się za mną i dlatego e, przemykają ich osoby w sobowtórach, bo przypuszczam, że uczestniczą w stalkingu, więc niech nie udają, że są lojalne. E, I co ja mogę powiedzieć o nich? Znaczy powiem, skupię się na tej drugiej, bo teraz znowuż widziałam jego sobowtórka niby, że jest lojalna. Chciałam zobaczyć, jak, jaka, jaka może być lojalność dziewczyny, która skacze po chłopakach e, w gimnazjum jak po rękawiczkach. Niby jest słodką idiotką, ale przypuszczam, że niezłe z niej ziółko. No kurde, jak można być głupszym facetem od siebie? Nie będę mówiła, o którym to. No i może skończyła coś lepszego, znaczy skończyła jakiś kierunek. Tylko chciałam zauważyć, no nie wiem, jak to się stało, znaczy jak to się stało, no ja jestem leniwa i nie, nie podjęłam się czegoś takiego i nigdy nie byłam zorganizowana na tyle, by się poświęcać, tak? Ale w gimnazjum, no była głąbem, znaczy z tych średnich była tą najgłupszą. Średnich. Średni to tacy dobrzy. E, więc generalnie dużo mm, się pytała mnie, czy coś w tym stylu. Ja zawsze wypadałam od niej lepiej. No i tak w liceum po prostu sobie jakoś odpuściłam naukę i dlatego po prostu niczego nie skończyłam, bo nie byłam zawzięta z żadnego przedmiotu ścisłego, a jest to bardzo potrzebne. No więc ona bardziej po, po, potrafi podporządkować się facetom.